Witam. Chciałem Państwu zaprezentować inną część pracy firmy Wire Solutions. Wspólnie z firmą ANEGIS pracujemy nad nowymi technologiami. O firmie ANEGIS opowie nam Michał.
Dziękuję, Staszku. Tak jak Staszek wspomniał, jesteśmy z firmy ANEGIS wraz z Przemkiem. Zajmujemy się cyfrową transformacją firm. Polega to na tym, że w oparciu o produkty Microsoftu, głównie o, o system E R P Dynamics Finance and Operation oraz inne, tak jak C R M, B I, pomagamy firmom w cyfrowej transformacji. Aby jeszcze lepiej wesprzeć naszych klientów, zajmujemy się nowymi produktami. W dniu dzisiejszym Przemek przedstawi nowe dziecko Microsoftu, czyli okulary hololens dwa. Przemku, mogę prosić o kilka słów więcej na temat HoloLensów?
Tak, Microsoft HoloLens dwa to najnowszy produkt Microsoftu. Są to okulary do rzeczywistości mieszanej. Co to znaczy i co to odróżnia je od zwykłych okularów V R? W zwykłych okularach V R jesteśmy zamknięci właśnie w tym wirtualnym świecie. Okulary HoloLens pozwalają nam tak jakby ingerować za pomocą różnych modeli trzy D w świat tutaj nasz prawdziwy. Dlatego jest to nazywane rzeczywistością mieszaną.
W jaki sposób możemy tą technologię wykorzystać przy pracy z takimi maszynami?
Na przykład przy serwisie takiej prasy pneumatycznej może Wam się przydać aplikacja Microsoft Remote Assist. Jest to aplikacja, która pozwala użytkownikowi Microsoft HoloLens połączyć się z innym użytkownikiem Teamsów na przykład w taki sposób, że użytkownik Teamsów będzie dokładnie widział obraz z oczu osoby używającej HoloLens i może za pośrednictwem tej aplikacji dawać mu nie tylko wskazówki dźwiękowe, ale również może ingerować w obraz, który on widzi za pomocą rysowanych strzałek bądź linii i tym podobnych.
Czy w ten sam sposób możemy przeprowadzać szkolenia i pokazać klientowi, co jest newralgiczne i bardzo ważne w działaniu danej maszyny?
Jak najbardziej. Jest to druga tak naprawdę dedykowana, dedykowane użycie HoloLensów i Remote Assist. Takie, takie szkolenia mogą być przeprowadzane nawet na uczelniach, na przykład nie tylko technicznych, ale na przykład medycznych. Na przykład może przeprowadzić chirurg operację z HoloLensami i prezentować ją w czasie rzeczywistym swoim studentom.
Super. Myślę, że całą tą technologię przedstawimy Państwu i pokażemy, jak działa w praktyce. Także zabieramy się z chłopakami do testów i zapraszamy na kolejny film, gdzie będzie więcej na temat HoloLens, jak to działa.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo.